Cześć siemanko moi drodzy, z tej strony Malberio i witam was w kolejnym odcinku z Taerna. Dzisiaj, moi drodzy, wyjątkowy odcinek, bo mam dla was konkurs. Do wygrania oczywiście są rary, a dokładnie to trzy rary. Więcej opowiem zaraz, więc zapraszam do oglądania. Pozdro!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Dobra, moi drodzy, a więc trzy szybkie zasady. Łapka w górę, subskrypcja kanału, oczywiście subskrypcje ustawione na publiczne, poradniki macie na YouTube, jak to zrobić. No i trzecia, trzecia zasada w sumie, zostawić komentarz ze swoim nickiem w gierce na serwerze Tolnor. No i moi drodzy, co macie do wygrania? Słuchajcie, do wygrania oczywiście jak zawsze nie może zabraknąć tangarów, tym razem trzy gwiazdkowych, czterdzieści trzy procent. Nie może zabraknąć oczywiście Ishelmu, powiem tak, mam nadzieję, że dobrze powiedziałem. No i nie może zabraknąć także smoczego gnatu, moi drodzy. To są trzy rzeczy, które możecie wygrać. Zostawiajcie niki, rozlosujemy to na live'ie w... Uznajmy, że na live'ie w niedzielę. W tą niedzielę co będzie. A więc, moi drodzy, co, zostawiajcie komentarze, subskrypcje, łapkujcie. No i widzimy się na streamie w niedzielę. Pozdro!